Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek poświęcony grindowaniu kaski, bo znalazłem na YouTubie jeszcze lepszy sposób, gdzieś tam na zagranicznym widziałem to, nie wiem, czy na polskim już ktoś to o tym zrobił, ale pewnie tak. No to tak, potrzebujemy najlepiej auto, które będzie miało edycja Forza, czyste umiejętności premia, tak? No to będzie nam, do, będziemy dostawali premię chyba dwa i pół razy większą niż zwykły samochód bez tej edycji. Czyste umiejętności. No tak jak w tym wypadku na przykład ja tutaj dostaję za ominięcie dwa i pół tysiąca punktów, a na przykład takim tutaj McLarenem dostawałem po sześćset, tysiąc. No także dwa, współczynnik jest około dwa i pół razy większy. Potrzebujemy tak wymaksować sobie auto, tak jak mówiłem już we wcześniejszym filmie, ja już to zrobiłem, jeszcze zostało mi tylko to do wymaksowania. I grindowanie będzie polegało na jeździe po autostradzie. Na tej autostradzie, na tej oto długości, za ona zajmuje około dwóch do trzech minut, zaraz wam pokażę, specjalnie wyciszyłem tak grę, żeby było mnie dobrze słychać, no bo piłowanie silnika nie ma co, żeby było słychać. I tak, będziemy potrzebowali dobić max prędkość, także najlepiej mieć samochód w klasie X. I widzicie, teraz mam uniknięcie roka, uniknięcie sześćset, sześćset. O, i teraz nagle rewelacyjna szybkość dwa i pół. I rewelacyjna szybkość dwa i pół. Rewelacyjna szybkość dwa i pół. I tak ciągle jedziemy, jedziemy i piłujemy ten silnik. I najlepiej to robić na, Forza, na Forza Solo, że nie na multi, bo wtedy jest więcej samochodów. I im więcej samochodów, no tym wiadomo jest większa szansa, że w coś wywalimy, ale też dostajemy więcej punktów za ryzykanta i omija-, omijanie samochodów. Także tak piłujemy do końca tej autostrady samochód i zaraz zobaczycie, jak to szybko się wbija. Zobaczcie, już mam pięćdziesiąt tysięcy mnożnik razy pięć. Ja około kursem takim w tej z powrotem zrobię około siedemdziesiąt pięć do stu tysięcy, zależne właśnie ile samochodów wyminę, czy jadę ryzykownie, czy jadę sobie o tutaj prawym w miarę tak bez, bez, bez umiejętności, że po prostu jadę i, i mam wywalone we wszystko, tak? Także teraz możecie sobie puścić muzyczkę czy coś, oj zobaczcie, puszczacie sobie muzyczkę, grindujecie i tylko tak, cyk, zatrzymujemy się. Jak jesteśmy risky player, możemy wykręcić na drifcie jakoś.
Możemy jakoś wykręcić na drifcie i nabijać punkty dalej. Ale nie polecam tego z góry, bo później jak coś wywalicie, no to jest ból dupy, tak, że wywaliliśmy i nie mamy, i mamy zero, tak. No i tak sobie znowu wracamy. Także ja tutaj jeszcze wrócę, bo to będzie szybki materiał. W następnym... A, i jeszcze sobie zrobimy szybki opening po drodze, jak dojadę. No i tak, no i wracamy, no i już mamy sto tysięcy, pięćset tysięcy punktów, to jest te dziesięć punktów biegłości, tak jak mówiłem. Hops, i sobie jedziemy, także może ja to... Albo nie, nie będę tego wycinał. Także sobie pogadam do was. W następnym odcinku mam już w planach jakiś driftowóz zrobić. Szkoda, że nikt z moich kolegów, którzy, z którymi gram na co dzień, nie kupił Forzy. Bo tak to mógłbym jakieś lepsze klipy robić później do editu driftowego, jak będzie jakiś... Jak już będziemy mieli, mieli jakiegoś driftcara tam, no to wiecie, jakieś... Oj, o dobra, zmieściłem się. Jakieś nagrywki z trzeciej osoby, z bandy, z rolki, wiecie o co chodzi, tak? Także no nie będziemy mogli tego tak sobie nagrać fajnie, więc będziemy zmuszeni jakoś sobie to odpuścić. I tak, dobra, dojechaliśmy do celu, tutaj zwalniamy, bo jest nie-, mm, agresywny winkielek, jakby nas wyrzuciło, no to jesteśmy w dupie, tak? Mamy stracone wszystkie punkty. No i cyk, mamy sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. Zatrzymujemy się na poboczu, od razu do zera. I cyk, osiemset czterdzieści tysięcy. Ile? Ile punktów? dziesięć punktów, bo chyba taki to jest maks, żeby wbić dziesięć punktów. dziesięć punktów to jest około chyba pięćset tysięcy, więc nawet możecie się zatrzymywać na pięciuset tysiącach. dziesięć punktów wbijacie i od nowa, dziesięć punktów i od nowa. Także ja sobie tu kupię tą od razu umiejętność i mam dla was lekki, lekki, lekki opening. Także zrobimy go sobie, tylko pamiętam jeszcze w tym McLarenie jest do odebrania chyba Super Wheel Spin albo Wheel Spin. Tak żeby, żebyśmy mieli więcej do otwierania, zobaczymy co nam poleci. Yy, biegłość. I tak jest tutaj wheel spinik, także od, odkupujemy go i mamy dziesięć wheel spinów opening. Zobaczymy co dropnie. trzydzieści tysięcy zawsze spoko. Nie są to jednak ciuchy czy emotki, także zawsze cieszy. I cyk, dwieście tysięcy, już zarobiliśmy dwieście trzydzieści tysięcy z grindowania. I to chwileczkę. Kolejne pieniążki, dwieście osiemdziesiąt tysięcy na koncie.
Dodatkowe. Cyk, Mustang G R T R. Nawet nie wiem, co za Mustang. dwa tysiące osiemnasty rocznik. Także już mamy trzysta tysięcy i autko. No i pięknie, premia do kredytów. Morris. Zrobię z tego chyba drag race'a, bo też trzeba będzie wyścigi dragowe porobić, których nie lubię. Kolejne pieniądze. Póki co drop. Niecałe czterysta tysięcy i niecałe pół miliona i dwa auta. No i widzicie, nic prostszego nie ma. Także czysty zarobek, zarobek, Sikorro stary. Może jeszcze coś innego fajnego nam dropnie, jakieś autko. No dwadzieścia pięć tysięcy zawsze to jest ok. O, te Lamborghini, które tam było, mogłoby wypaść. Aj, prawie! No i niestety nie wypada nam Lamborghini. Także, a jeszcze mamy jedną szansę w sumie. Jakiś głupi klakson wypadł. No i buty. No nie można mieć zawsze jakiegoś super dropu, ale widzicie, w tym, w tym momencie zarobiłem jakiś milion w około siedem minut. Z wa-, u was oczywiście, bo tak to jeżdżę sobie jakieś czterdzieści minut w tej z powrotem, w tej z powrotem. Także jest to opłacalne. Ja dziękuję za ten odcinek i ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!